Jo, siemanko, tutaj pan Julia i dzisiaj będziemy tak jakby jestem z Adamem i będziemy robić typowy chłopak w Roblox, więc chodzimy i będziemy kamerować go i zobaczymy, co on robi, kiedy jest sam. Co on robi, kiedy jest sam? No, już widać, co robi. Gra całe dniami i nocami, no, puszka po coli. Jeszcze jakaś nadgryziona pizza. Co to ma być?
La, la. Dobra, chyba pójdę do pracy. No kurde!
Dobra, zaczynamy. Subujcie, dawajcie subskrypcję i lajkujcie. Oj. Sorki widzowie, za chwilę znowu będę z wami. Poczekajcie. Dobrze widzowie, i zaczynamy po krótkiej przerwie, no bo małe problemy techniczne.
La, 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 la.
Okej, no i zaczynamy.
Co tu porobić? O, jakie fajne deski. Rower.
Czerwona, czerwona widzowie, czerwona.
Naprawię ten rower. Tyk,
Nie, biedny rower.
tyk, pyk, pyk. Koło trzeba.
Jak widzimy, naprawia rower.
Koło, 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 koło. Nie mam koła. Ognisko. Nie mogę rozpalić koła. Dobra. O.
No, posiedzimy sobie z nim.
Tutaj się zapala. A, dobra, to jest. Nie.
Naprawia. Przejdziemy się trochę po jego domu i zobaczymy, co on tutaj ma. Akwarium. Fajne. Łazienka.
Pyk, pyk.
Prysznic. Toaleta. No, no.
Pizza, gofer i lody.
Dobrze, ma jakiś tutaj pokój.
Coś trzeba z tego stworzyć.
Pokój ma. Tu chyba jest jego pokój, z tego co widzę.
Lody trzeba.
Ale gdzie on ma safe?
Lody trzeba postukać telefonem. Pucik. Następnie wyrzucić telefon przez okno.
Gdzie on jest? Nie. O. Tutaj chodzi.
Wyrzucić przez okno.
Co on robi?
Sam wypadnę przez okno.
Idziemy za nim.
Dobra. Mam... Stworzyłem z tego
Widzowie. Co on kombinuje?
McDonalda. Dobra, zjem sobie. Gdzie mój pokój?
McDonald's. O, do pokoju idzie. Jestem już taka głodna. Kurde. Ale tam jest pokój główny. Przecież tu... Tam powinien być safe, więc gdzie on do licha jest? <laughs> Wow! Wiedziałam, że to lustro jest podejrzane. Ja wiedziałam, widzowie, że to lustro jest tak podejrzane, że szok. Chociaż nikt nie będzie się nam wkradał.
Dobra, jedzonko trzeba postawić.
A, czyli to jest pokój główny.
Pyk.
Gdzie on jest? O.
Pyk.
A dla mnie też. Dzięki. <laughs> Nawet nie wiem, że tu jestem, ale okej.
Wiem.
No wiem. <laughs>
Nie ta animacja. Am niam niam.
Kliknij po prostu krzesło. O nie!
Am niam niam niam, ale dobre.
Nie zamknęliśmy domu.
Am, to wywal.
Jaka ładna.
Am niam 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 niam. Idę zamknąć dom.
W ogóle jak ona ładnie wyglądała.
Ale to się jej nie ma?
No nie.
Dobra, idę do pracy.
Idzie, widzowie, do pracy. A nie, nie, niech mnie nie zamyka. Dobra, jest zamknięty chyba. Otwarty, zamknięty. A nie, muszę się załapać.
Nie tutaj.
Uff.
Tu, tutaj, tu i tak. Jadę do mojej pracy.
Dobrze, dobrze. No jechać zbytnio tak trudno.
Tutaj.
Jedziemy, jedziemy.
Wysiadamy.
Wysiadamy, widzowie.
Lecimy tutaj. Szybko się przebieramy.
No, no, no.
Nie, dziś jestem tym.
Ulala. <laughs> Ulala, widzowie.
Pyk.
Ula. Ulala, ulala. Gdzie to jest?
Pyk, broń trzeba wziąć.
Tutaj rozmawiają, a tu na pewno wszystko widać.
Ignata.
Wow, takie...
Dobra, teraz trzeba.
No.
Ilu dziś mamy więźniów, trzeba spisać. Andrzej, Stasiek, Grzesiek i Halina.
Lina, wypuszczę cię. Mnie tu nie ma. Dobra. O. Chodź, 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 chodź. Jesteś kamerowana. No.
Dobra, jedziemy sobie
No. O nie! Gdzie pojechałeś?
do restauracji.
O Boże.
Pyk. Trzeba zdjąć ten strój.
Ja nie mogę. No. Skończył już robotę, ta.
Pyk. Co? Dzień dobry, co pani podać?
O Boże, nie mogę kamery ruszyć.
Wzięłaś?
Ja sorry, ale muszę się resnąć, no bo nie mogę kamerą ruszać jak zwykle. Dobrze, widzowie, jestem znowu.
Dobrze, dzień dobry.
Bierzemy kamerę.
Co pani by chciała?
Tutaj nam bierze. A pen.
Dobrze.
Czerwony. No jak zwykle to zjara się.
Frytki, nie palcie się. To nie chce się zgasić. Nie chce się zgasić. Ratuj.
Dobra, chodźmy. Idę stąd.
Nie, jeszcze ja!
Muszę podładować moje autko.
Czemu?
Autko muszę podładować.
Czemu nie ja? Uff. Czemu on mnie nie zabiera? Czemu nie podładowuje tego auta?
Ktoś by zaprosił.
Nie, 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 nie. Kurde, gdzie on znowu jest?
Trzeba podładować autko moje.
Widzowie, on kupił nowy dom. Kupuje. Więc muszę być miał taki, on jest ekstra. Kurde, patrzcie, ile tu ludzi się kręci. Hej! Ładnie bardzo wyglądasz. Szczerze, bardzo ładnie wyglądasz. Piękna jesteś. Ładnie wyglądasz. A gdzie jest ta biedna? O nie, wyszłaś. Szkoda.
Jula, ja z nim wyjdę, bo on się kręci. Chodź.
Dobra, gdzie on jest? To jest nieciasny. O, jest! Ale nie pokazywałam wam nowego domu? Czy pokazywałam? Nie wiem, dobra. Ale ma tutaj taki fajowy. Całkiem fajny ma. Może być. Ma kolejne akwarium. Gdzie ma safe?
Co to jest?
Gdzie on ma safe?
Co to jest? Co to jest?
Hakerskie.
Nieważne.
Coś. Daj mi uprawnienia. Dzięki.
Chyba
Tu, tu.
tu, tu.
Ła. Ktoś dzwoni do drzwi. Zobaczymy, czy on go lub ją wpuści.
Nie możesz.
Jakaś biedna. Ciekawe, czy ją wpuści. No nie, no jak zwykle. O, nagrywamy, nagrywamy. To jest bardzo, bardzo...
Dobra, jadę. Ale nie tym autem, w życiu. W życiu nie tym autem.
Ma taki domek, taki słaby trochę, ale...
Dobra, tym nawet mogę pojechać.
Załapałam się nareszcie.
Kurde no.
Widzowie, to są moje takie pierwsze...
Trzeba ukryć auto.
To są moje takie pierwsze filmy, więc jak coś będzie źle, to nie... No to nie taka moja wina. <laughs> No to
Każdy bierz. O, tu nie ma pracownika.
idę zobaczyć, co tu jest na górze.
Dlaczego one się same otwierają?
Ups. A, tego się nie da tak otworzyć. Zapomniałam. To wszystko w takim czymś wielkim. O nie, jeszcze drzewko się zapaliło. Biedne drzewko. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O nie. Dobra, widzowie. Zgubiłam go, ale...
Jestem tu.
Zgubiłam go, ale...
Nie zgubiłaś.
Ja już będę kończyła ten filmik. No to...
Siano, siano, hajs, siano.
Do zobaczenia.
Gdzie jesteś?
Do zobaczenia, widzowie.
Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje.
Bye. Oh yes.
Myślę, że wam się podobał film. Dziękuję, że to obejrzeliście. No,
Oglądacie.
obejrzeliście, bo kończysz już. Myślę, że wam się podobał film.
Dobra, to już kończę.
Bajo jajo.
Pa.